Związek małżeński pięćdziesiąt sześć lat temu w Nakle nad Notecią. W imieniu jubilatów odznaczenia odbierze syn.
Proszę przekazać rodzicom odznaczenia, także serdeczne gratulacje ode mnie, a przede wszystkim życzenia zdrowia.
Państwu Urszuli i Piotrowi Czubakom, którzy zawarli związek małżeński sześćdziesiąt lat temu w Toruniu.
Dzień dobry Państwu. W imieniu sześćdziesiąt, tak? W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Od siebie dołączam serdeczne gratulacje, słowa uznania, życzenia wszelkiego pomyślności. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Jestem zaszczycony, że mogę wręczyć ten medal.
Państwu Marii i Stanisławowi Dubielom, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Toruniu.
Wielka radość. Dzień dobry Państwu. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję serdecznie, cieszę się, że mogę wręczyć Pani ten medal. Dużo zdrowia. Tak. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Dołączam gratulacje, słowa uznania.
Państwu Henryce i Edwardowi Jasińskim, którzy zawarli związek małżeński sześćdziesiąt lat temu w Toruniu.
Wszystkiego dobrego. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Dla przekazania ciąg dalszy, ale przede wszystkim gratulacje ode mnie, słowa uznania. Bardzo proszę. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Do tej oficjalnej regułki ode mnie dołączam serdeczne gratulacje, słowa uznania.
Państwu Stanisławie i Tadeuszowi Jurkszak, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Toruniu.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę ode mnie przyjąć gratulacje, słowa uznania i życzenia zdrowia. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę o przyjęcie gratulacji, słów uznania.
Państwu Alicji i Stefanowi Kościeleckim, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Toruniu.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Gratuluję serdecznie, jestem zaszczycony, że mogę przekazać te medale Państwu. Bardzo proszę. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Państwu Gabrieli i Marianowi Kwiatkowskim, którzy zawarli związek małżeński sześćdziesiąt lat temu w Toruniu.
Do tej oficjalnej regułki dołączam od siebie serdeczne gratulacje.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę o przyjęcie gratulacji, słów uznania i życzę wielu pięknych jeszcze wspaniałych lat. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Serdecznie gratuluję, cieszę się, że mogę te medale państwu wręczyć.
Państwu Adeli i Danielowi Lasia, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Kowalewie Pomorskim.
Dzień dobry Państwu. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Bardzo proszę o przyjęcie gratulacji, słów uznania, życzeń wszelkiego dobra. Bardzo proszę, jeszcze legitymację przekazuję. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Ode mnie gratulacje, słowa uznania, życzenia wszystkiego.
Państwu Marii i Ryszardowi Masewiczom, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Nowych Ostrowach.
Państwu w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Czynię to z radością, a także z gratulacjami i słowami uznania. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Do tej oficjalnej regułki ode mnie proszę przyjąć gratulacje, słowa uznania.
Państwu Halinie i Stanisławowi Nejmanom, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Suszu.
Tak jest. Dzień dobry Państwu. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę przyjąć słowa uznania, gratulacje, życzenia zdrowia. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Ode mnie proszę przyjąć gratulacje, słowa uznania i radości z tego jubileuszowego spotkania. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Państwu Gertrudzie i Włodzimierzowi Szymańskim, którzy zawarli związek małżeński pięćdziesiąt lat temu w Toruniu.
A ja składam gratulacje. Cieszę się bardzo, że mogę wręczyć pani ten medal. Dzień dobry Państwu. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Proszę o przyjęcie gratulacji, słów uznania i życzeń wszelkiej pomyślności. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Do tej oficjalnej regułki dołączam od siebie słowa uznania, gratulacje, życzenia wszystkiego dobrego. Bardzo proszę. Dzień dobry, dzień dobry. Fotoreporterów ci u nas dostatek.
No, taka podpórka. Tak, tak.
Postaramy się.
Ale jeżeli nachodzi, to już wszystko będzie dobrze. Jeżeli mógłbym prosić, abyście Państwo jeszcze na chwilę usiedli, to bardzo proszę.